Witam, będę robiła czytanie dla lwa na listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rozkład, z którego będę korzystała, nazywa się Podkowa i składa się z ośmiu kart. Może obraz ten nie przypomina podkowy, ale chciałam, żeby wszystko zmieściło się na wizji. I tak, ym, przeszłość, ym, mamy tutaj dziesięć buław, ym, teraźniejszość trzy buławy, y, przyszłość świat, rada pięć denarów, środowisko y, koło fortuny, trudność y, y, zmartwychwstanie, co zrobić? Osiem mieczy i wynik sprawiedliwość. I zaczynamy. Więc tak, w przeszłości mamy tutaj dziesięć buław, czyli jakieś obciążenie, jakieś spełnienie, jakieś spełnienie trudnego zadania i potrzeba potem wysiłku odpoczynku. Obciążenie też może to być często sprawami innych ludzi. I dobrze by było po prostu te dziesięć buław złożyć i możecie być już po prostu zmęczeni. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się trójka buław, czyli taka, taka solidna podstawa do działań, <clears throat> perspektywa, pogodzenie się z przeszłością, wyznaczanie celów życiowych i patrzenie, co po prostu przyciągamy swoimi działaniami. Bardzo fajna energia. Natomiast w przyszłości pokazuje nam się świat, czyli zamknięcie jakiegoś etapu. Najczęściej to zamknięcie jest obciążone sukcesem, <laughs> znalezienie swojego miejsca na ziemi, swojego celu i sensu życia, realizacja celów i marzeń. Bardzo fajna tutaj też się pokazuje ta energia. I tak jak mówię, no zamykacie jakiś etap bardzo pomyślnie. Natomiast karta rada jest pięć denarów i może ona oznaczać, że jest w waszym otoczeniu jakaś osoba, która potrzebuje pomocy, ale też może mówić, żebyście wy po prostu nie popadali w jakieś w jakiś, w, jak, w jakiś strach przed y, utratą y, kogoś lub czegoś, y, żeby, żebyś, żebyście po prostu mm, mm, w razie potrzeby umieli poprosić o pomoc innych. I tutaj właśnie taka, taka energia nam się pokazuje, rada. Po prostu nie zamartwiać się na zapas. Może tak jakbyście po prostu po tych y, dziesięciu buławach, po tych y, ciężkim okresie y, nie mogli uwierzyć, że coś mogło, że coś się skończyło właśnie dobrze, pozytywnie i gdybyście się bali, że, że, mm, że to nie będzie trwało y, wiecznie i po prostu jakbyście się już zamartwiali na zapas. No nie ma sensu po prostu ulegać tej energii. Natomiast y, wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako koło fortuny, czyli jakiś, ym, wchodzą w jakiś nowy y, początek, jakiś nowy etap swojego życia, ym, jakieś ym, przeznaczenie, na które się nie ma wpływu, y, i zmiany, którym należy się po prostu poddać. Y, I żeby po prostu nie zmarnować y, szansy. Jest to taki okres, y, kiedy to wasze otoczenie, takie pięć minut, kiedy jest na wozie i dobrze by było wykorzystać, więc też taką ma fajną energię otoczenie. Natomiast trudność u Was pokazuje się jako zmartwychwstanie, czyli przebudzenie, przebudzenie takie do, do życia. Może macie problem z jakimś bilansem życiowym. Ym, może macie po prostu problem ym, z puszczeniem czegoś i, i, i po prostu i po prostu uwierzenie w to, że, że jak puścicie coś, to po prostu y, zmieni się wasz los. Y, tutaj bym właśnie y, uważała na to, żeby po prostu zamknąć jakiś, jakiś etap swojego życia, podsumować, nie bać się tych podsumowań. Tak, natomiast co zrobić? Osiem mieczy. Osiem mieczy jest to jakieś ograniczenie, jakaś pułapka, pułapka naszego umysłu. Właśnie wydaje nam się, że, że nie mamy wyjścia, że nie możemy. Właśnie tutaj Ta karta mówi, że, że, że to jest tylko po prostu nasza jakaś projekcja, a możemy właśnie, nie wiem, zamknąć jakiś etap i po prostu wejść w nowy. I żeby tutaj nie ulegać jakiemuś, jakiś, jakimś projekcjom naszego umysłu. Um, tutaj tak wygląda. Natomiast y, wynik mamy sprawiedliwość. I tutaj jest właśnie takie dążenie do równowagi. Um, do równowagi y, serca i ducha, że, że po prostu, y, żeby złapać ten balans. Też jest tu właśnie, ta karta mówi o, podsu- o podsumowaniu, o potrzebie podsumowania. Podsumowania pewnych spraw, ludzi, co nas łączy, co dzieli. Przyznanie się także do popełnionych jakichś błędów. Też mogą to oznaczać sprawy sądowe. Czyli podsumowując, należy pewne jakieś trudne zmagania już po prostu zostawić za sobą, planować, działać i po prostu um, czekać też, patrzeć, co te działania nasze, co nam przyciągają. I tutaj, tak jak tu w tej w, w przyszłości, zamknięcie jakiegoś etapu życia, nie, um, nie zamartwiać się na zapas. Jeżeli ktoś potrzebuje, jest ktoś koło, w naszym środowisku, kto potrzebuje tej pomocy, to udzielić jej. Um, tak jak tutaj już mówiłam wcześniej, że to nasze środowisko też wchodzi w jakiś nowy etap, jakąś ma szansę, szansę zmiany i często na lepsze. I tak jak tutaj ten, ta karta świata, zamyk, zamykajcie, zamykajcie jakiś etap, żeby właśnie zamknąć etap, nie wmawiać sobie, że, że nie możecie, że nie macie wpływu. Zamknąć etap i wejść w coś po prostu nowego. Podsumować to, co było, wyciągnąć wnioski i po prostu potraktować to jako, jako lekcję. I tak wygląda czytanie dla lwa na listopad dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziękuję.